I zaczynamy akt drugi. Akt pierwszy wczoraj rozgrywałem. Oczywiście link będziecie mieli w komentarzu i w opisie.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
I lecimy. To jest koronna opieka nad dzieckiem. Złoty standard w opiece.
You have one new client message.
Masz jedną wiadomość od nowego klienta.
Oh, hello, it's Casilda from apartment ten.
Cześć, tu Casilda z apartamentu dziesiątego.
Oh, thank you for the last sitter.
Dziękujemy za ostatnią opieką, opiekę, było super.
They went down a treat. <laughs> I'm off to a concert tonight.
Wybieram się dziś na koncert, czy mógłbyś wpaść i zaopiekować się moim małym księciem?
Could someone pop over and check in on my little prince?
No i wracamy do naszego dziecka na żółto.
Oh, sorry it's so last minute. Take care. Thanks.
Trzymaj się, dzięki. Chciałbym tylko przekazać, że twoje dziecko jest jakieś takie dziwne trochę. Dlaczego ja się w ogóle zgodziłem, żeby znowu je pilnować? Ej, czy mi się wydaje, że... A tutaj się tak troszeczkę sceneria zmieniła, troszeczkę jest bardziej ciemno. Coś jakby tak, jakby... Coś jest nie tak. Widzieliście gdzieś dzieciaka? Halo, gdzie jesteś? Mały! Ale syf tutaj on zrobił, chyba że czy ona... Co to za dźwięki? O, ja nie wiem, czy ja chcę to otwierać. Halo? O nie, o nie, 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 to jednak to nie był sen. Dlaczego króliczek pluszowy się rusza? Co jest w ogóle? Skąd on przyleciał w ogóle? Nie! No i zamknął mi drzwi. Dobra, to znaczy, że ja chyba mogę stąd iść, prawda, kółiczku? I podążać za białym króliczkiem? O nie. No dobra, idziemy za białym króliczkiem. Mam nadzieję, że mi się to tylko śni. Co jest? Aha, tutaj takie pluszowe jakieś coś się zostawiłeś. Co jest? Co ten znak? Ej, to jest niedobry znak. Powiem ci tak. Dobra, co mam jechać z tobą na dół? Rozumiem tak, kółiczku? Co się stało, kółiczku? Szaleństwo Pikmena. Szybko w stronę wyjścia mały króliczek skoczył. Królewicz i królik. O nie, my jesteśmy w tej bajce, co czytaliśmy tak naprawdę. Jest kółiczek? Kółiczek jest. Tutaj jest nianka potrzebna. Okej, kółiczku, co się stało? Poprowadź mnie, kółiczku, do wyjścia, żebyśmy się tak nie bali. Nie! Widać, no wiedziałem, że coś się wydarzy, no! Weź to ogarnij, pauza, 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 nie mogę pauzy. Wow. Chyba na sam dół spadłem, ale nic mi nie jest. Otwórzmy, zobaczmy. Halo? No co, kółiczku, tak się patrzysz, no? Rozpruty jesteś trochę. Piąte, pięćset jeden. Co? My do góry leciliśmy, a nie na dół? Tu pozamykane, pozamykane. Czemu nikt listów nie odbiera? Jak to jest? Komornicy pukają do nich, czy o co tu chodziło w takim razie? Co jest, kółiczku? Pokaż mi drogę. Ło! Co jest? A, ty masz kluczyk, oddaj mi! Aha, i schowałeś w tym pomieszczeniu. No dobra, oddasz mi kluczyk? Proszę, bardzo grzecznie. Ale jakie nawiedzone oczy miał. Oddaj, no! Jakbym umiał się teleportować, to też bym się umiał teleportować i byś też mnie gonił co chwilę. No weź, no, gdzie ty jesteś? Halo? Bo teraz cię nie słyszałem. A tu jesteś! Ale się chowa cwaniaczek. Raz, dwa, trzy, łapię cię!
Tu! A nie, dobra, ty strollował. <laughs> Strollował mnie. A ty jesteś w zupie się robisz, a nie, na blacie tylko i wyłącznie. Czekaj, czekaj. A tu, co, na suficie jesteś? To ty jesteś jakiś nawiedzony, no. Oddawaj! No weź przestań, to nie jest takie, nie? No nie złapię. No dobra, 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 dobra. Tutaj coś muszę zrobić, żeby na pewno ciebie złapać. O! Kompozycję musimy stworzyć, to pamiętam mniej więcej, ale całe pomieszczenie Pikmena w ogóle się zmieniło, nie? Zobaczcie, zupełnie inaczej tutaj wygląda niż poprzednio, co było tak naprawdę. Musimy znaleźć te teraz trzy kartki takie, żeby odblokować nam... Odblokować nam pianino. O, mamy drugie. Tutaj będzie teraz piosenka dla niego grana. The King... The King? Co King? Tutaj można było jakoś to otworzyć, ja pamiętam. Brakuje nagranie. Mamy płytę. Okej. Otwórzmy nagranie. Oh yeah. Klasycznie. No ale i co, i co teraz? Mogę go złapać? Nie, nie mogę go złapać. Ja muszę, ja muszę coś zrobić. Dobra, wyłączmy na razie piosenkę. E, co mamy? Nagroda dla najlepszego debiutanta albumu Wschodzącej Gwiazdy, najlepsze wykorzystanie kolorów w muzyce. E, ten został wydrapany. Aha. Jakoś tutaj można było dwie nuty z trzech nut. Ta trzecia nuta gdzieś tam była, nie? I tu jest kółiczek. No przestań, młody, się wydurniać i pomóż mi, co ja mam zrobić. Gdzie jest ten trzeci? O, ta chyba cię uspokoi. Zielona cię uspokoiła. Weźmy, zagrajmy. A patrzysz, myślałem, że go ja już normalnie będę mógł złapać, a on dalej jeszcze nie. No to, no to niebieska może, dobre, to niebieska może, bo to taka królicza jest, nie? Jakbym cię chciał gonić. Otwórzmy, yy, nie, to, to odstawmy i posłuchajmy. Ale impreza jest, co? Podoba ci się nuta? Nie podoba ci się. Okej, to sorry. No dobra, to tego nie słuchamy. Nie, zabierzmy, zabierzmy. No, zabierzmy, tego nie chcemy słuchać. Coś musimy zrobić tutaj, a ja już nie pamiętam za bardzo co. No młody, no weź się nie wydurniaj, tak? Coś tutaj trzeba było ze... O, jest trzeci, to ja nie musiałem wchodzić tam, tam później się wchodzi. No dobra, mogłem przeszukać normalnie mieszkanie. Zagrajmy na pianie The King Lullaby. No dobra, zagrajmy sobie. Uwaga, artysta. Jestem ja obecnie. Widzicie, jak na paluszkami tutaj ładnie robię i jak wydajecie łapeczkę w górę w tym momencie. Dziękuję wam bardzo. Zostawcie hashtag baby. Wow!
Nie wiem, czy tak powinno być u młodego tak dużego. Co to jakieś tajemnicze? Naciśnij tajemniczy przycisk. Zbadaj przejście. No to kucamy i idziemy zbadać przejście. Co jest? Czuję się jak w jakimś horrorze. Teoretycznie jestem w horrorze, ale... Weźmy narzędzie w razie co ze sobą. Muszę się przebić. Bym młotkiem się przebił na pewno. Młotek na pewno się przyda. Bo to teraz jest na silniku Unreal Engine pięć, nie? Więc lepsza dużo jest grafika niż w poprzednich innych wersjach. Co jest? Weźmy tą tajemniczą płytę, oczywiście, bo to trzeba... To jest kołysanka. Dobra, bierzemy tajemniczą płytę i zanosimy młodemu zagrać na gramofonie. Okej, nie ma problemu. Przecież to jest naturalne, że to tak trzeba robić. A, tu trzeba cały czas kucać. Dobra, ten dźwięk mnie na razie nie wystraszył, jest wszystko w porządku, zmieńmy płytkę i zagrajmy. No i co? A bierz kluczyk, co? No co beczysz, no? Teraz ty mnie łap, a ja uciekam. He, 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 fajnie, śmiesznie, fajnie było, co nie? Oczywiście, że nie. Ech, masakra. Co mam tu zrobić teraz? Muszę co? Windą uciekać. Oho, nie ma prądu. I zamknięte drzwi. Fajnie. Czyli musimy iść tu. O, jest króliczek. To za króliczkiem podejrzajmy, bo on mi wskazywał wcześniej fajnie drogę. Wkrótce nadejście króla. Okej. Król może być tylko jeden. Król Julian. Co on robi? Ej, widzicie, co on robi? Ej, przestań króliczka rwać! Przestań kró... Dobra, rwij sobie króliczka, przepraszam. O, co jest? Jaka twarz w ogóle? Dobra, y, sorry, przepraszam za to, nie chciałem, idę sobie. O, jest elektrownia, właśnie o to mi chodziło, że mnie teleportował. Co nie było tak wcale, że ja się bałem. No dobra, na trzysta procent to zostało zmienione wszystko. Tutaj zupełnie inaczej to wszystko wygląda niż to zapamiętałem. Jest remake bardzo mocny. Eee, po szafkach trzeba było znaleźć, nie? Eee, skrzynka z bezpiecznikami. I tutaj zobaczmy, mamy bezpiecznik. Mamy pierwszy bezpiecznik i trzeba teraz ten drugi znaleźć, zobaczmy. Tak, e, teraz różowy będzie trzeba znaleźć. A różowy gdzieś był chyba, z tego co pamiętam, gdzieś tam kiedyś, gdzieś tam był. Monetę? <laughs> Moneta nam niepotrzebna. E, ale zostawmy to otwarte. Podnieś króla.
Nie wiem, dlaczego to musiałem podnieść, bo już nie pamiętam tego. E, teraz tak. Tu szafeczka zamknięta. Od samego początku, żeby nie błądzić. Tutaj nie ma tego bezpiecznika, jak widzimy. Tutaj też nie ma. Chociaż teoretycznie chyba jest podpięte i on będzie chciał mi zabrać. Tak! Co się stało? Uważaj! Wymień bezpieczniki. Po prawej stronie dalej bezpiecznik jeszcze. Aha, no dobra. Hmm. Ja już wiem! Pamiętam. Dobra, stop. Gdzie wyrzuciłem króla? Mamy króla i pamiętam, że chyba trzeba było mu wyrzucić... Aha, tutaj nie ma tego już. Wentylacji takiej, w której można było wrzucić. A nie, odblokować trzeba. I mamy szyfr. O nie. O nie, nie. Jak ja bym był szyfrem, to jak ja bym się rozwiązał? O, cztery kombinacje. Wiecie, ile ja bym tutaj stał bez kodu? Dobra, trzeba znaleźć kod. Jakbym był kodem, to jakbym się schował? Gdzie bym był kodem? To kod trzeba... Jest cztery trzy. O, jest cztery trzy. cztery trzy cztery trzy cztery trzy cztery trzy. Aha. cztery trzy jeden siedem. Dobra. cztery trzy jeden siedem. Mamy to. Osłaniamy wentylację, bierzemy króla i opuszczamy. Albo kubek. I, albo monetę. Może pieniądze potrzebuję. Eee, no to też nie. No to potrzebujemy zrobić switcha jeden za jeden? Bo więcej było tych bezpieczników, nie? To róbmy tak. Bierzesz? Nie. Eee, kluczyk? Też nie. Mogę kliknąć? Wow! Zwarcie poleciało. Nie, no tutaj jest status ok. Coś ja potrzebowałem, żeby coś mu dać. Może coś znajdziemy tutaj ciekawszego. Hmm. Szczerze? Ja już nie wiem. Ja już nie wiem, co on chce, co on chce, co on chce. A co to? <gasps> Moneta tu potrzebna i jest A cztery. Czemu dwa nacisnąłem? Aha, no dobra, nie, nieźle. Weźmy A cztery chyba to było, tak? A cztery weźmy. Yy, A cztery. Co to jest? Jakiś batonik. O! C dwa, C dwa. C dwa. A, monetę. Weźmy, wrzućmy. Yy, C dwa. A ja tak błądziłem się, zastanawiałem, co tutaj trzeba zrobić. <laughs> Bez sensu. A odpowiedzi były jak najbardziej na widelcu. Ej, zabierasz tam młody, nie! O dawaj! No i bezpiecznik uszkodzony, ale spokojnie. Zaraz odbezpieczymy go.
Nie, nie tego tylko! Bo ten ciężej, ale... Jaki cwaniak będzie mnie teraz drażnił. Dobra, robimy pyk, wrzucamy monetę i C cztery, A C dwa. <laughs> Jaki ślepy ja jestem, C dwa, dobra. Albo rozkojarzony jakiś, dobra, ostawmy go. Ale nie klikajmy. A dobra, bo cwaniak będzie, ale dobra, tego mogłeś mi wyrwać, nie ma problemu. Dobra, chodź, dzieciaku. Z tobą trzeba zrobić porządek. Up. <laughs> Ale fajna zabawa, co? No, niezła, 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 C dwa. Nie, nie ten bezpiecznik, stop, niebieski, mówiłem, że rozkojarzony coś jestem, niebieski, mamy niebieski i klikamy. Jest, zasilanie uruchomione i do windy możemy już lecieć. Albo i nie. Co jest? Czemu jesteś taki? Nie odchodź. Ale ja muszę, bo ja muszę wrócić do domu teoretycznie, wiesz, czekają na mnie żona i, ta, i dzieci. Na spokojnie, proszę, nie rób mi krzywdy. Wrócę do ciebie jutro. Wrócę do ciebie jutro, co jest? Wow, jaki potwór. Gdzie mam biec? Za kółeczkiem, nie, za kółeczkiem, nie, nie ma... O, o nie, o nie, kluczyk, otwieraj. Wymaga pasującego klucza, otwieraj się. Wow, w lewo, w lewo, nie ma ucieczki, jak nie ma ucieczki, on jest za mną, jest za mną. Tutaj nic nie ma, o nie. Yy, ten. I fioletowy. Nie, kwadrat. Kwadrat! Eee, jest tak blisko! Wow, wow. Szybciej. O nie, gdzie on teraz uciekać? Prosto. Eee, on jest blisko, blisko za króliczkiem, czy nie? Króliczek mnie troluje? Nie, króliczek mnie nie troluje. O, dobra, witam, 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 szybko, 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 szybko. Co się cieszysz? Oho, nie cieszył się. Króliczek jak się na mnie patrzył. Ale mam gęsią skórkę. Wyjście, nie zostawiaj mnie, zostań tutaj na zawsze. Okej. No co jest, króliczku? Czy, na co czekasz? Ja nie wiem, co ja mam robić, bo jesteśmy znowu z powrotem do domku. Nie chcę tego nagrania słuchać. Weź butelkę z lodówki. No dobra. A, a czemu wszystko jest na opak? Jest wszystko na odwrót niż zapamiętałem. Weźmy butelkę. A może specjalną chcesz butelkę ciumkać, czy nie? No dobra, chodź, zmienimy ci pieluszkę na razie, bo się swajdałeś. Się wydaje, że chyba ja spałem i znowu miałem bardzo zakręcony sen. Słuchaj, młody, ja chcę ci zmienić pieluchę i nie teleportuj mi się, bo już się przyzwyczaiłem do tego, że teleportujesz się. Więc uspokój się, przestań płakać, pielucha zmieniona, dziecko zadowolone. Nie chcę słuchać płyty, rozumiesz?
Nie chcę słuchać płyty. Mam jakiś kluczyk. Dobra, idę do góry. Tup, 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 tup. To nie do tego, tu zamknięte. Pokój rodziców zamknięty. Winda. Ale weźmy butelkę na razie z góry. Mm, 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 mm. To zabawki mogę ci otworzyć, okej. Aha, bo lodówka jest z drugiej strony, dobra, bo już zapomniałem w sumie. Mm, to weźmy, weźmy, pyk. Masz, ciumkaj sobie. Ciumkaj. Zmień pieluszkę, zabierz dziecko na przy... Nie, ty mnie trolujesz. Albo dobra, pójdę, pójdę, bo kluczyk już mi dałeś. Kluczyk mi już dałeś, to znaczy, że tylko jedna rzecz musi być zmieniona. I zabrać cię na przewijak. Dobra, weźmy cię na przewijak. Weź tą pieluszkę. No już to zrobiłem. Dobra. Strollowało mnie, to już mogę stąd wyjść w takim razie. Po prostu dostałem kluczyk i mogę stąd uciekać. Jakiś kluczyk serduszkowy. Ni, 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 ni. Mogę uciekać już windą. Uuu. O, o. Wszystko jest w porządku. Mogę kluczyk. Złamałeś mi kluczyk. <clears throat> Chodź, pójdziemy spać. Mam nadzieję, że nic się nie stanie albo nic mi nie zrobisz, prawda? Prawda, że nic mi nie zrobisz? Gdzie jest twój pokój? A twój pokój jest otwarty, widzisz, wszystko jest w porządku, jak największym, nie? Ja tylko wezmę kluczyk i ja sobie pójdę do windy, a ty sobie leż, nie? Nic się nie wydarzy, mam nadzieję taką. Uuu. Dlaczego ja mam pooglądać telewizję i zrelaksować się na kanapie? Co jest w ogóle? Weź butelkę z lodówki. Ej, no znowu mnie strollowałeś i coś mi się przyśniło, że normalnie miałeś jakieś dziwne oczy, że jakieś dziwnie wyglądałeś i że chciałeś mi zrobić chyba krzywdę, prawda? Ale ty byś mi nie zrobił krzywdy, nie? Bo ty jesteś taki szczęśliwy, że ja tu jestem. I wrócę jutro jeszcze. Trzymaj. Robimy tak, bierzemy pieluszkę i znowu zaczyna. Znowu zaczyna. Później pooglądasz telewizję, na razie masz tutaj Son Goku zostać, ok? Masz. No i co? Żadne granie, żadne granie. A nie ma grania, hehehe. Weź buteleczkę. Nie, ty mnie trolujesz, prawda? Ja już mogę wziąć kluczyk i cofnąć się stąd. Dobra, cofam się. Ja wiedziałem, że muszę się cofnąć. Przecież, przecież dzień świstaka tutaj się już zrobił. <clears throat> Dobra, jednak coś się wydarzyło, coś muszę zrobić innego.
Weź dzieciaka do łóżka. Zaraz, spokojnie, porozglądam się, co tu się dzieje, bo coś się dzieje nie tak. Czemu masz takie oczy? I coś trzeba zrobić z tobą pewnie, nie? A ja nie wiem, i ja krążę teraz w kółeczko, prawda? Ale co tutaj szepty takie do mnie? Coś tam, ale już stąd idę. Wyjdź i zamknij drzwi. Dobra, pooglądam telewizję. Niech będzie. Ło, tutaj miałem wejść, dobra. Ło! Co jest? Chodź do łóżka na razie. Spokojnie, tak? Wbiłem do rodziców w pokoju, ale uspokój się, nic się nie wydarzyło przecież, nie? A kluczyk gdzieś masz? Przypadkiem? Dobra, nie masz. Dobra, czyli musimy jeszcze raz powtórzyć sekwencję, widzę. Okej. Bo tutaj jest złamany kluczyk. No i siądźmy i poglądajmy. Co? <laughs> Ale ty mnie trolujesz, co? Muszę cię zabrać do łóżeczka jeszcze raz. Proszę bardzo, połóżmy dzieciaka. Musimy zamknąć drzwi. Pooglądaj telewizję ten. Nie, to trzeba przejechać do tamtego momentu. Dobra, rozumiem, żeby dać kluczyk ten. Okej. Okay. Nic ciężkiego nie będzie. To jak mamy kluczyk. Ja idę sobie, nie daję ci żadnej butelki, elo. O, mogę otworzyć nawet w tym świecie, to lepiej nawet będzie dla mnie, bo mogę uciekać szybciej. Jak nie odchodź? Odchodzę. Idę sobie przejściem takim długim, na spokojnie, widzę escape. Nic się chyba tu nie wydarzy, tak jak widzę. Albo wydarzy? Nie lubię takich głośnych dźwięków, masakra. Ło! Ło! Ej, chyba mnie znowu teleportowało, bo widziałem obraz dziwny. Cześć młody. Yy, nara młody, ja jednak idę sobie. Co, pierdzioszka puściłeś, tak? Spokojnie, teraz się nie wystraszyłem. Pierdzioszki wypuszczasz, tak się cieszysz, tak? A ja nie mogę odejść stąd, tak? Ale ja stąd i tak pójdę sobie. Wow, nie wystraszyłem się tego. Tego też nie, tego też nie. Oho. Zmęczony chłopiec. Yy, ja dzięki... Dobra, młody, wiem o co chodzi. Ja muszę cię położyć do łóżka. Gdzie jesteś? Chodź. Bo stąd nigdy nie wyjdę, prawda? Jak cię nie położę. Położę cię? Dobra. I uspokój się, dobra. Elo. Wow!
Dobra, to jeszcze raz. Muszę ciebie zabrać, tak? Weźmy cię od początku, żebyś mi nie wyskakiwał z żadnych drzwi, żebyś nic mi nie zrobił dziwnego. A my mamy po prostu pójść z tobą, rozumiem, jeszcze raz do tego łóżeczka położyć cię. I co wtedy? Będę mógł wrócić do domku? Będę mógł, bo tak widzę, że zadowolony jesteś. No dobra, połóżmy cię. Zabierz dziecko do łóżka. No przecież jest. No przecież jest dzieciak w łóżku. Co wy głosy mówicie, że jest, nie jest? Nie, no dobra. A teraz dostałeś jakiegoś... Tego nie było. Zmęczony chłopiec, teraz nie powinienem cię chyba zrobić, co? Bo ich zaznacza bardziej to, że nie mogę cię zamknąć, nie? Coś jest nie tak. Nie? Ale ty wiesz, co jest nie tak i mi pewnie nie powiesz, co jest nie tak, nie? No, tak właśnie myślałem. <clears throat> Się tylko patrzysz i się cieszysz. No ale połóżmy cię. Dobra, bo poszła zmiana. Połóżmy cię. <clears throat> Czyli mam cię nie zamykać, czy o co chodzi? No ej, no co dzień świstaka powtarzamy w kółko, w kółko i w kółko. Będziemy cały czas w kółeczko to robić. Mi się już tak nie chce chodzić w kółko. Ja bym cię zostawił tutaj, to byś sobie tutaj odpoczął i by było tak chyba najlepiej ze wszystkiego tego. Co, co, co myślisz o tym? Poczekaj chwilę. O, o. Czuję bezsenność? Nie. Nie, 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 nie mogę oglądać telewizji. Dobra, rozumiem, trzeba unikać. Nie, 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 trzeba nie oglądać telewizji, bo zasnę, a jak zasnę, to znaczy, że nie wyjdę stąd nigdy. Dobra, nie oglądajmy tego. Uciekajmy, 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 spokojnie. Okej. Przeżyliśmy. Wow! Dobrze, że kursor miałem na dole. A, nie mogę cię patrzeć. To jak próbuję mnie namówić, żeby oglądać, co? To bardzo zmęczony chłopiec. Przestań, nie biorę cię. O nie, co jest, Kółeczku, Kółeczku, ratuj mnie, korytarz się kręci, co jest? Ale w głowie mi się robi dziwnie, ja nie wiem, jak na to patrzeć kursorem w ogóle. Ej, masakra jest, ja coraz wchodzę chyba na sufit. Kółeczku, biegnij do escape'u, Kółeczku. Co to? Ja nie mogę biec, Kółeczku. O! Masakra, co jest? Wciągnęły mnie drzwi! O nie, gdzie ja spadłem teraz? Gdzie ja jestem? Znowu przyciszyłem.
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped.
Ja mam uciekać do escape'u. Było tak powiedziane. Dobra. Co? Co mam zrobić? Zegar tyka. Okej, okej, dobra. Czyli tu? Nie. W drugą stronę. O nie.
His big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay.
O nie, on, ja jestem teraz w tej historii tej bajki. Ja jestem tym króliczkiem, który uciekał. I muszę uciekać szybko.
Through dark corridors he chased her.
Ło! Mówiłem, że jestem w tej historii teraz?
Round and round inside the palace, in and out of space and sight.
Uciekałem cały czas. Dzieciakowi po prostu jak się coś czyta, to później to się bierze naprawdę.
I need new friends, more, now, another.
U.
I'll bring you some, don't worry now, replied his loving, caring mother.
<coughs> Dobra, tutaj. Tu nie, tu nie, tu zamknięte, zamknięte. Gdzie mam uciekać? Tutaj? Nie, pozamykane wszystko. Ej, ja chyba krążę w kółko, co nie? Trzeba po prostu zrobić coś takiego. Tak? Tu jest zamknięte jest. Ej, ja naprawdę mam uciekać w kółko? Cały czas? <gasps> Tutaj. <laughs> A bym w kółko biegał cały czas. Dobra, ja już nie wiem, co muszę zrobić. O, to jest tutaj. Kołysanka do spania, a ja chcę wyjść do siebie. Daj mi uciec, proszę cię. Proszę. Uuu. Chciałeś mnie ugryźć? No to idziemy spać, jak chciałeś mnie ugryźć. Oho. Dobra, odstawiam cię. Co jest? Ej, coś mnie wciągnęło! Znowu na korytarz. O hej. Co jest? Jesteś bardzo zmęczonym chłopcem, mam cię położyć z powrotem. Dobra, rozumiem, położę cię, tak? Albo cię nie położę. Idę. Elo. <laughs> Albo to nie było śmieszne. No, co to za macki? Co jest? Kółiszek, na co patrzysz? Co tu się dzieje? Co to jest? Jakiś most się robi, jakaś droga. Dobra, mam uciekać tędy, rozumiem, tak? Króliczek mnie prowadzi do wyjścia. Szybko, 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 szybko. Co jest? Kto, kim byłeś? Halo? Mam tu biec? Co to było? Jakieś symbole teraz są, co? Mam uciekać tutaj. Dobra, rozumiem, rozumiem, on mi podpowiada. Symbole mi pokazuje, żebym teraz mógł uciekać normalnie.
O, dobra, w drugą stronę, w drugą, you can hide, czyli gdzie mam uciekać? Gdzie mam uciekać? W lewo, w prawo? Yy, w prawo. O, nie, jednak nie! Masakra! W drugą stronę. Co jest? Dlaczego to tak się dzieje szybko, że ja muszę rotować to szybko? Taki trójkąt, trójkąt, dobra, widziałem. Yy, tutaj te drzwi. Widziałem, które, dobra, dzięki za podpowiedzi. Teraz to ja, taki dziwny znak, dobra, jakiś okrąg i trójkąt, okrąg i trójkąt. O nie, o nie, o nie, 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 okrąg i trójkąt. Aha, ekstra. To było. Załóżmy, że to było to. <laughs> Tutaj uciekać, tak? Dziękuję, kółeczku. Gdzie? Gdzie dalej? Kucnąć, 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 uciekać. Okej. I fiup na dół! Ej, chyba mi się wydaje, że tego nie było, bo nie kojarzę w ogóle tych scen w ogóle w masakrach, albo naprawdę nie grałem. O nie, ja teraz jestem mini. No nie było tego, jak nic, nie, to pozmieniali. Kuryjczyku, ratuj mnie! Ratuj mnie, kółeczku! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, co jest? Jestem mini. Gdzie mam biec? Gdzie mam biec? Tędy. Okej. Nie mogę się odwrócić pewnie, nie? Bo nie zdążę wtedy uciec się. O, nie zdążę się odwrócić, jak będę tak biec. Gdzie mam uciekać? Oj, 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 dobra, tędy, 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 widzę, widzę, widzę wycieczkę, widzę. Co jest? Ile jeszcze niespodzianek mnie tutaj spotka? Dawaj, kółeczku, ratuj mnie! Chyba mi się uda uciec. Biegnij, mały króliczku, nie jesteś jedyny, zawsze będzie ich więcej. Ale masakra, ile razy ja krążyłem też w niektórych scenach. Kompletnie ja zapomniałem, co i gdzie było, ale też pozmieniali dużo rzeczy. Yy, czyli koniec już aktu drugiego. No dobra, no to widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie będzie akt trzeci. Oczywiście dzisiaj e, też Doorsy wychodzą późnym wieczorem, więc prawdopodobnie jutro się pojawią, a odcinek z Baby in the Yellow dzień później zrobimy na tej zasadzie. Pamiętajcie o zostawieniu jeszcze łapeczki w górę i widzimy się w kolejnych odcineczkach. Pa, pa!